Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj jest piątek, dwudziestego trzeciego lipca. Zapraszam Was na kolejny cudowny poranek, kolejny cudowny dzień i zaczynamy jak zwykle piosenką.
Poranek, kolejny poranek, odkrywa przed nami nieznane. Wstawaj prędko, uśmiech włóż, z nami rusz.
Dzisiaj przysłowie: darowanemu koniowi nie zagląda się w zęby. Nie wiem, czy słyszeliście takie przysłowie, powiedzenie polskie. Co to w ogóle oznacza? Koń w dawnych czasach był bardzo wartościowym zwierzęciem, dlatego że pozwalał się przemieszczać. W zaprzęgach konnych przemierzano wiele kilometrów. Koń był też pomocą w pracy. Jak wiecie, wszystkie prace na roli były, konie były wykorzystywane przy tych pracach. W związku z czym koń naprawdę był bardzo wartościowym zwierzęciem. W przysłowiu tym chodzi o to, a i jeszcze o tych zębach. Żeby zobaczyć, czy koń jest zdrowy, w jakiej jest formie, zaglądano koniowi w zęby. Jeżeli te zęby były zdrowe, wszystko było ok, to znaczy, że zwierzę było zdrowe, nadaje się do pracy, nadaje się do tego, żeby je używać. I jeżeli chodzi o to przysłowie darowanemu koniowi, czyli jeżeli dostaniemy od kogoś, jeżeli kiedyś ktoś dostał od kogoś konia, no to już nie przeglądał, w jakiej on jest formie, po prostu cieszył się z tego, co dostał, bo mógł używać tej rzeczy, został obdarowany po prostu. Chodzi tutaj o to, żeby być wdzięcznym, wdzięcznym za wszystko, co dostajemy, żeby nie wybrzydzać, żeby nie wyszukiwać jakichś złych cech tych rzeczy czy czegoś, co dostaliśmy, tylko żeby się cieszyć i z wdzięcznością i pokorą przyjmować to wszystko, co od ludzi dostali, dostaliśmy. Pomyślcie o tym, czy jesteśmy wdzięczni za wszystko, co dostajemy. Ściskam, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia już jutro.
Wstawaj prędko, uśmiech włóż, z nami rusz.